Cześć ogrodnicy. Krecik, krecik. Zobaczcie, co on tutaj nawyprawiał. Zbójnik jeden. No ale ja dzisiaj podejdę do tego pozytywnie, ponieważ raz, że to nie jest moja działka, a dwa, że zamierzam wykorzystać to czarne złoto, które ten krecik mi tutaj naniósł, gdzieś tam wykopując z wnętrza ziemi taką świetną ziemię do pikowania pomidorów. Ja będę jej na przykład używał. Ona ma naprawdę bardzo wiele minerałów w sobie. Tutaj przygotowałem sobie wiadro i łopatę i zaraz sobie pobiorę tutaj tą wierzchnią warstwę, bo ona podobno jest najlepsza właśnie do takich eksperymentów z pikowaniem pomidorów. Także pokażę Wam, jak to dzisiaj będę sobie tutaj robił. Tak sobie tutaj krecik nabałaganił. No a ja to postaram się wykorzystać do moich celów. Także jest nutka optymizmu, że ten krecik wcale nie jest taki zły. Ok, biorę się za pobieranie ziemi. Czytałem sobie ostatnio prasę ogrodniczą, no i taki fajny artykuł właśnie tam był odnośnie ziemi, odnośnie tych kretowisk właśnie. No i było tam napisane, że nasze babcie czy nasze prababcie wykorzystywały tą ziemię właśnie do rozsad, do pikowania siewek pomidorów, ponieważ ta ziemia ma w sobie bardzo, bardzo dużo składników takich odżywczych, minerałów, ponieważ krecik jakby tą ziemię nam tutaj nanosi gdzieś tam z wnętrza ziemi, a jak wiadomo, tam gdzieś na samym dnie ta ziemia jest naprawdę bardzo żyzna. No i należy sobie pobrać właśnie taką miękką tą wierzchnią warstwę ziemi z tych kopczyków i wtedy możemy ją wykorzystać właśnie do pikowania, czy też mm, nawet siania sadzonek pomidorów. Ja dzisiaj właśnie sobie to zrobię, mieszając tą ziemię z taką moją ziemią szklarniową. A dlaczego chcę użyć jeszcze ziemi takiej szklarniowej? Zobaczcie, po ostatnich moich takich zabiegach tutaj z obornikiem gołębim oraz ze zrębkami, Gdzie nie wbiłbym łopaty, to takie właśnie stworzonka mi tutaj się ukazują, co mnie bardzo cieszy, ponieważ znaczy to, że ta ziemia jest no już taka dosyć żyzna, skoro bytują w niej właśnie gąsienice. Naprawdę tutaj wbijam w rogu, w takim najgorszym w sumie miejscu. No i zobaczcie, tutaj co bym, co bym nie wbił, to tutaj się pojawia właśnie taka dżdżownica, pożyteczne, pożyteczne stworzonko. Także ja jestem bardzo zadowolony i również tą ziemię spróbuję wykorzystać do stworzenia takiej mieszanki właśnie do przepikowania moich pomidorków z tą ziemią z, z kretowiska. No dobra, no to biorę się za dalszą część. Przygotowałem sobie tutaj w szklarni taki prowizoryczny inspekt wykonany z, ze stolika oraz takiego dużego worka. Na ten worek jeszcze potem na koniec yy, dodam drugi worek. No i tutaj widzicie, że on sobie stoi na takiej becz, beczce, takiej doniczce, odwrócony do góry nogami. No i ta folia po prostu jest jeszcze przylepiona do tych nóżek. I tutaj mam przygotowane już siewki pomidorów, które sobie mi wykiełkowały. Nie mam już miejsca na parapecie, dlatego postanowiłem to wszystko tutaj do tej szklarni mojej zanieść i przepikować właśnie z tą ziemią z kretowiska. Tutaj sobie przygotowałem również małe doniczki. No i nic, tylko zabieram się za robotę w tym moim prowizorycznym inspekcie. Będzie to wszystko, mam nadzieję, zmieści się to po prostu. Ok, no to zaczynamy. Ja w tym sezonie zupełnie zrezygnowałem z wysiewu pomidorów w takich wiel- wielodoniczkach. Wysiałem po prostu nasionka do takiej dużej, znaczy dużej, no takiej no średniej donicy i one sobie po tam dwóch tygodniach właśnie tak już wykiełkowały. No i już no myślę, że trzeba je przepikować. Ja po prostu już uznaję, że pomidor to jest chwast. On urośnie zawsze, w każdych warunkach. No i potem kwestia pielęgnacji już w, późniejszy, w późniejszym czasie jest ważna. Dobrze, także takie małe siewki sobie spróbuję przepikować do tych mniejszych doniczek, wykorzystując właśnie tą ziemię z kretowiska zmieszaną właśnie z ziemią tutaj szklarniową. One już mają taki delikatny system korzeniowy. Tutaj na tle tej mojej zielonej rękawiczki to te też nie bardzo widać, ale uwierzcie mi, że mają fajne małe korzonki.
Kilka tych pierwszych siewek przepikuję sobie do doniczki z ziemią tylko i wyłącznie z tego kretowiska. Po prostu chcę no, sprawdzić i przekonać się na własne oczy, że ten pomidor sobie poradzi w takiej ziemi. Także tutaj sobie do tej pierwszej doniczki włożyłem właśnie tylko ziemię z kretowiska. No i pomidorka sobie tutaj również włożę. Nie ma tutaj żadnej filozofii, po prostu trzeba włożyć i delikatnie, delikatnie tutaj no, umieścić tego pomidorka, żeby go nie uszkodzić, przede wszystkim żeby nie uszkodzić jego systemu korzeniowego. Najlepiej sobie go złapać za taki ten pierwszy listek, który pomidor wykształca, i wtedy on się nawet może nam uszkodzić, ten listek, a już potem cały pomidor sobie bardzo fajnie rośnie. No i też trzeba uważać, żeby oczywiście nie uszkodzić systemu korzeniowego. Dobrze, no to tutaj nie będę Wam tego wszystkiego pokazywał. Jeszcze kilka sobie tutaj wsadzę do tej właśnie ziemi z kretowiska. No i zobaczcie, udało mi się to wszystko już przepikować. Tak wygląda mój prowizoryczny inspekt. A w inspekcie już sobie tutaj są, są pomidorki przepikowane. Tutaj część, tak jak mówiłem, jest tylko w ziemi tej od kreta, a reszta jest wymieszana w takiej mieszance tej ziemi szklarniowej, gdzie jest troszkę obornika, gdzie jest troszkę zrębek takich kwaśnych. No i to jest wszystko wymieszane z tą ziemią z kretowiska. Mam nadzieję, że te pomidorki sobie dadzą radę. No właściwie jestem przekonany, że sobie dadzą radę, bo tak jak już Wam wspominałem, dla mnie pomidor to jest, to jest zwykły chwast. On urośnie właściwie w każdych warunkach, a najważniejsza jest już potem pielęgnacja tego pomidora w dalszym okresie. To jest w sumie najważniejsze. On sobie wykiełkuje i jest ok. Na sam koniec spróbuję jeszcze przykryć ten mój prowizoryczny inspekt taką, takim dużym drugim workiem z góry. Tak on się fajnie tutaj nałoży i te pomidorki będą tutaj miały może nie za ciepło, też nie za zimno, będą miały taką fajną, optymalną temperaturę do dalszego rozwoju. Będzie tu przede wszystkim wilgoć, która się też będzie skraplać tutaj na tej folii. No i myślę, że Zobaczymy, jak ten eksperyment się uda, ponieważ ja go też stosuję po raz pierwszy. Mam nadzieję, że, no, że pomidorki dadzą radę w takich warunkach, fajnie sobie podrosną. No i później będę mógł je już spokojnie umieścić w dołkach wykopanych tutaj już w szklarni. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!